Witamy serdecznie z Kozerek pod Grodziskiem Mazowieckim. W tym tygodniu rozgrywany jest tutaj turniej z pulą nagród dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, czyli taki jak ten bytomski, na którym gościły zawodniczki w ubiegłym tygodniu. Taki mamy mini polski tour. Kolejny przystanek Lotos P Z T Polish Touru. Ruszyły już eliminacje. Dzisiaj o godzinie dziesiątej pojawiła się już drabinka turnieju głównego i o tym za moment też Wam poopowiadamy. W eliminacjach mamy siedem Polek, siedem Czeszek, Międzynarodowe Towarzystwo, dwadzieścia cztery panie walczą o sześć miejsc, które zostały dla nich przeznaczone w turnieju głównym. No i mamy tą drabinkę główną, drabinkę turnieju głównego z sześcioma polskimi zawodniczkami i zasygnalizujemy Wam to, co może się tutaj dziać w pierwszych rundach. Ania Hertel trafiła na kwalifikantkę, Weronika Falkowska na Polinę Lejkinę. Weronika gra tutaj dzięki dzikiej karcie, podobnie jak Ania. Maja Chwalińska, mistrzyni z Bytomia, trafiła na Stefanię Rogozińską-Dzik, na mistrzynię Polski aktualną też sprzed kilkunastu dni, także zapowiada się no, taki pojedynek dwóch wyróżniających się osób na tutaj naszym krajowym podwórku w ostatnich dwóch tygodniach. Martyna Kubka czeka na którąś z pań z eliminacji, podobnie jak Katarzyna Piter, która rozstawiona jest tutaj z numerem ósmym. Jest więc wciąż kilka niewiadomych. Te eliminacje, tak jak powiedziałem, już trwają od dziś. Trzeba dwa mecze wygrać, żeby w czołowej szóstce sobie zapewnić prawo do awansu do turnieju głównego. No my rozglądamy się po obiekcie, oglądamy te pierwsze spotkania. Turniej główny wystartuje już jutro. Jeszcze zawodniczki mogą się przez kilka chwil zgłaszać do debla. Tej drabinki deblowej należy się spodziewać w późniejszych godzinach, także no zapraszamy do tego, żeby tutaj nas odwiedzać w tym tygodniu. Będziemy pokazywali obiekt, nie tylko korty tenisowe. Jest padel, jest wiele różnych atrakcji dla fanów sportów rakietowych. Odwiedzajcie też profil Kozerki Open.